No i jesteśmy na kolejnej wyprawie, jednodniowej tym razem. Dojedziemy do Bachledowej Doliny, ale po drodze mamy, że tak powiem, ruiny zamku w Rytrze i ślimak widokowy, Wola Kruglicka, coś takiego. Zaraz za Nowym Sączem. No niestety dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza, pada, ale tak to fajnie. Parking, można wjechać na dwa samochody, ale zakaz wjazdu obowiązuje w soboty, niedzielę i święta. A tak, no to jest bardzo fajnie. Ślimaczek, taka punkt widokowy, ale jak widzicie, punkt widokowy dzisiaj nas nie rozpieszcza, bo niestety, ale pada. I nie, grzmi. I jeszcze grzmi. O kurde, od ostatniego tego góry trochę ubyło, tam kamieniołom. No tam niestety. Idzie Tymek zobaczyć. No. No, gdyby nie deszczyk, to by było dobrze. No. Ładny widoczek. Fajnie widać tu chmurki, jak siadają. Tam wyciąg widać narciarski, wiatrak, a my będziemy jechać dalej w tamtym kierunku doliną. Także całkiem fajnie. No mówię, jak tu nie ma miejsc parkingowych, tu są tylko dwa, to tam niżej są i podejście jakieś 10 minut. Ale mówię, w takie dni powszednie można spokojnie sobie, że tak powiem, podjechać na ten ślimaczek, wyjść i zobaczyć. O, w taki sposób. Taka mała altana, nie do końca zadaszona jest. A dzisiaj, no niestety, mówię, na razie tak przekropuję. W Nowym Sączu była dosyć mocna ulewa. Zresztą widać w tamtą stronę, jak wygląda. A teraz, no niestety, mamy małego pit stopa, bułka, kawa i jedziemy dalej. Co?
Sobie ptak fajnie przyleciał koło nas.